Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym filmiku, w którym się postanowiłem odezwać, bo nie chciałem już być takim mimem od tyle czasu. I postanowiłem nagrać recenzję mojego nowego telefonu ZTE Libra. No więc od razu przejdziemy sobie tutaj do wszystkiego. Telefon jest całkiem dobrze wykonany, chociaż jest wyprodukowany w Chinach. Nie można się do niego przyczepić, jak na swoje 400 zł. Na dole ma mikrofon i nad nim jest wejście do otwierania klapki. Na górze ma przycisk blokady telefonu i włączania i wyłączania telefonu. Obok niego jest wejście mini jack, czyli pół milimetra na słuchawki. Na lewym boku mamy wejście na ładowarkę i na nic więcej, a na przeciwnym, na prawym mamy tylko przycisk głośności do góry, na dół i taki mały głośniczek na boku. Z tyłu mamy oko telefonu, aparat 5 megapikseli, który zdjęcia robi bardzo fajnie, ale jakoś filmów to za bardzo nie chce fajnie nagrywać, tak jak było w teście już też napisane. No i tu z tyłu napis. Obudowa jest wykonana cała z gumy, więc bardzo z dobrego tworzywa, ale już nieraz jeszcze umie trochę. Na dole mamy przyciski Home, Menu i wstecz i słuchawkę. Tutaj mamy też Androida 2.2, Bluetooth, Wi-Fi, USB, GPS, kartę pamięci do 32 giga, ale już jak zakupimy ten telefon, to mamy 2 giga już w prezencie. Rozdzielczość 480 na 800, 262 tysiące kolorów, chociaż tak nie wierzę w to, żeby tyle było. Procesor taktowany zegarem 800 MHz, bateria 1250 mAh, która tak wystarcza na cały czas grania, użytkowania z internetu, to wystarcza tak na 6-7 godzin, a tak w trybie czuwania to powinien tak wytrzymać 3, 4, 5 dni. Też ma zastosowanie do 3 klawiatur. Zaraz tylko dojdę, o. Mamy tak, zwykłą QWERTY. Też była taka zwykła, a teraz zapomniałem, gdzie to było. Nie, nie język. Taki też dziwny jest dźwięk. Aha, tu mamy tak do rysowania. Rysujemy, o, na przykład. O, patrz. <laughs> Jeśli coś źle wyjdzie, to proszę na mnie nie komentować. Tak dziwnie jest nagrywać. Dobra, nieważne, można rysować. Jest też zwykła QWERTY i jest jeszcze klawiatura Android. Czyli taka. O. Coś w tym stylu, takie coś. No co jeszcze można tu powiedzieć? Wysokość jest 114 mm, szerokość jest 56 mm, a grubość 11,9 mm. <clears throat> Telefon całkiem dobrze się sprawuje na ten swoje możliwości, ponieważ jak na chiński telefon, który jeszcze był kupiony na Allegro, to nieźle się zachowuje. Tak można powiedzieć. Za chwilkę muszę go otworzyć. Z tyłu klapkę. Gdzie tu jest? A tu. Z tyłu mamy tą właśnie baterię 1250 mAh, kartę SIM, aparat i kartę pamięci 2 GB. Oczywiście też ma wbudowaną 150 MB pamięci ten telefon. Pamięć, ale jakoś na długo to ta pamięć tak nie wystarcza, bo za chwilę to już jest koniec. Aha, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że oczywiście wyświetlacz 3,5 cala, więc jak na swoje to dobrze wygląda. No i to by było wszystko, to jak na coś, więc oczywiście dziękuję za cały rok spędzony z wami, od 14 maja, ale jeszcze niektórych widzów miałem od początku. Bardzo przepraszam za to, że nieraz nie wrzucam filmików, bo naprawdę to z czasem to jest taki problem, że albo nie ma się czasu, albo się nagra i potem nie ma czasu, żeby wrzucić. No i oczywiście życzę szczęśliwego nowego roku jeszcze. Jeszcze parę godzin zostało do niego, więc bawcie się dobrze oczywiście, nie? Jeszcze zostało, o, jeszcze 4 godziny niecałe. Więc pamiętajcie, życzę wam wszystkiego dobrego. Oczywiście ja wam też dziękuję za to, że byliście ze mną przez cały rok. No i to by było wszystko na tyle, nie? No więc do zobaczenia już w przyszłym roku i oczywiście dotrzymam słowa, żeby nagrywać albo coś jeszcze. Żeby coś było właśnie, żeby tak zapełnić ten kanał, żeby nie było aż tak nudno, tak jak teraz jest na przykład, nie? Więc dziękuję bardzo wam za to wszystko, więc no, nara, cześć. No, do widzenia chciałem powiedzieć. Dobra, to cześć, do przyszłego roku.